Midlanerami. Wiesz, o co chodzi? LeBlanc. Zedem. To Zedem taką mam ochotę, że to... Gram na bocie.
Nawet okna nie można otworzyć w tym mieście jebanym.
Mati chciał przynajmniej nosem wyjść na zewnątrz.
Ja pierdolę! Zginie, zginie, proszę! Nie.
Tak się składa, jestem też na midzie.
Chuj, ja ta, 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 jak wychodzą wszyscy.
<laughs>
<laughs>
No i Vayne nas klika, bez MF-ki jesteśmy. Ty.
Bez czego?
Bez MF.
Jomerka!
Uuu, fancy feet, wombo combo.
Uuu, uuu.
Dobra, nieważne, super.
Przecież bułka z makiem to najlepsze, jakie może być.
Znam dużo lepsze rzeczy.
Na przykład ty.
Bułka z cynamonem.
Na przykład pizza.
Na przykład Tuska Damiana.
Ja pierdolę.
Nieprawda, nic jest lepsze niż bułki z makiem.
Wszystko jest lepsze.
Mówimy tu o bułkach, a nie jakichś drożdżówkach.
Chcemy być rozpoznawalni na cały świat, to musimy tu odjebać akcję życia. Jakieś kombosy robić.
Jebać to.
Gdzie ty, Mionę? Mnie gonisz.
Double kill.
2v4 rozwaliliśmy Mati, a jesteśmy PogChamp.
Matka, mama coś mi wysłała na Instagramie. Mógłbyś się teraz gdzieś narkotyzować albo pijać, ale nie jesteś najgorszym dzieckiem, bo nie myjesz po sobie naczyń. No +1, mama.
Kiedy mama cię podsumowała?
Ale to mi wzięło.
A zmutowany byłem, zromuj bardem, o kurde.
A
O
Ale mi...
ja pierdolę.
nie, teraz to już nic.
Kurwa siad. Dobra, jest.
Kurwa siad.
Ja pierdolę, no.
The fuck?
Kurwa siad.
Nie wierzę.
Co oni odjebali?
Nie wierzę.
Widzisz mnie?
No ale czemu mi nie da? A to...
I...
<laughs> Nie widzę cię.
Dobra, typować typuje jazda.
Mi się wydaje, że jakby Lulu zostawiła penisa na klawiaturze, to by mnie pokonała.
Lecimy, lecimy.
O, Resurrection.
Robić.
No lepszej zagrać nie mogłem.
A przyjebać ci kiedyś? Imagine przegrać z setem, kurwa mać.
Miałem największe obrażenia w drużynie.
No i chuj.
Bo masz W. A my nie mamy.
A wiesz co masz jeszcze najwięcej? No nie, śmierci nie można.
<laughs> Bo ty masz 12.
To jakiś bug w lolu.
Ale masz najmniej farmy, jest.
Cały ten klient jest zbugowany.
FPX, w skrócie First Person Xenophobia, lecimy z tym.
Ej, Snoop Dogg, chcesz zobaczyć moją...
Kurwa.
Chcesz zobaczyć...
You wanna show you my ass? O.
Chcesz zobaczyć kolekcję moich butelek? Na kamerkę zobacz.
Ale nie masz kamerki.
O kurwa, czekaj, bo to nie tu.
Kto dopuścił do tego, że on ma seta?
Amogus.
Ten Malphite tak śmiesznie wygląda.
No ja sprawdzę, czy ziemia jest blisko podłogi. Amogus. Mam szóstkę. Orianna, poproszę o kulę mocy na moje jaja.
A ja nie mam jeszcze.
Daj mi chwilę.
Dobra. Are you fucking ready, guys?
Nie. Mogę jakąś asystę dostać?
O.
Coś?
Nie, to tylko dla koksów.
Mogę? Mogę? Dobra, ja...
No i co? Widzisz, jak szóstki oddały? I ejsik. Ejsik, kochanie, nie sztuczkę, mnie też przybijesz.
Chodź, piąteczkę wbijesz.
I takie zgranie, jakby było na Clashu, to free winek. A może sprężynka?
Ja pierdolę.
Ta sprężynka. Oj tak.
Jaka sprężynka?
Ale wjedzie. A, no słuchaj.
U, nie, ja nie, wyłączam to.
No dobra. Poproszę o kulę mocy. I szukam teraz sytuacji.
Lecisz. Next time.
Halo?
A, <laughs>
Jak tam
Dobra,
widzisz mnie?
situation?
jeba.
Ej, coś cię przerywa. Jebane lgi. Algi?
Halo? Halo?
Coś mi przerywa.
Ej, chłopacy, ja nadal zmutowany jestem, nie wiem, czy widzicie. To nie ja.
Ja pierdolę, ale mam lagi, kurwa, co się dzieje? Kurwa, ja pierdolę.
A ja kojarzycie takiego ziomka jak DJ Skręt i Elite?
<laughs> Co?
A, nie znacie. Ta muzyka jest asłuchalna.
Ja
Czujesz to, Sylwek?
Jeszcze tam kurwa odgłosy z Fortnite'a są.
Tam jest wszystko. Teraz. Łańcuch za 40 koła, ona wpatrzona to reakcja łańcuchowa.
Nie, dobra, muszę to wyłączyć.
Nie no, zostaw, to jest najlepsza część.
O. Ale będzie kichany zaraz.
Na zdrowie.
No, halo?
Chuj!
Gierka mi się zminimajkowała.
Jak on jeszcze kurwa tupta tym Malphite'em nie mogę.
Dobra, jest to z powrotem na ziemi. Zbugowaliście gierkę.
Dobra, uratuję was, chłopaki.
Uratował.
Uratowałem was.
Dobra, teraz moja kolej. Patrz, na początku Śnieżka, żeby zbejtować. Śnieżka. Flash do boku.
No strzelałem.
Pa, jak Damian dodżuje. Damian dodżuje, kurwa, nic.
Patrz.
Zapraszam na czat głosowy, żeby podzielić się swoją opinią, jak bardzo rozpierdoliłem przeciwników. Dzień dobry, Cybek.
Wow.
<laughs> O kurwa!
O nie, o nie.
Hello everyone.
Witamy na czacie głosowym.
Witamy, witamy.
Nie, bo to jest... Dawaj, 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 dawaj! She must be dead. Bang!
Co tam, Cybek? Co rozkminiasz?
Messengera.
Jerego.
Dobra, ja jestem martwy, no. Nie jestem. Uhu!
<laughs> Co tu się poza tym? What the fuck? Zrobię ci tunel, a potem Bachora.
Co? Dobry Bard na supporcie, polecam.
<laughs> Pół gry go nie było na linii. Trzy wyjebki solo. <laughs> Zonia, exhaust.
Co ja niby mam zagrać? Dobra, to będzie zabawne.
Dawać poke. O kurwa. Zaraz wracam. Idę to przemyśleć.
Dawaj go, ja lecę.
Dobra.
Kurwa.
No.
Czy ty będzie ultował?
Okej.
Super. On ma kurwa tego. Dobra, chodź tu, mordo.
Ale place. Z Wukongiem.
Tu gdzieś ten jest. Ej, bo tam biego jeszcze.
Tepaj, do bazy! Erkuj do bazy nam idzie! Tepaj, tepaj.
Jadę do bazy, tepuję do bazy.
O, nice, masz to. Caitlyn ci nic nie robi.
Dobra, Caitlyn mnie nic nie bije. Dobra, to mogę sobie postać.
Nie no, kończ, ale wiesz, nice. Powinieneś to zrobić. Na pasywce?
Jest, skończył!
Tego było trzeba.
Better Jungle wins, tak jak napisał. Kot dosłownie wziął sobie o. Siedzi, chilluje. Nic więcej nie robi. Tak.
A ja...
Ja nie potrafię normalnie powiedzieć papa. Ja muszę się pożegnać, sprzedać plaskacza dziwce, powiedzieć dobry seks i wyjść, kurwa, rozumiesz? Nie ma takiego czegoś.
Zapomniałem emotki nowej wstawić.
Dobra, to po kolei. Dawid. Mati.
Kurwa nie.
Patryk. Damian. Nara.